Cześć kochani, dzień dobry, witamy serdecznie wraz z Gosią na studiach.
Cześć wszystkim.
Moi drodzy, dziewczyny sobie zrobiły te prace, właśnie te prezentacje semestralne. Obydwie mają wspaniałej jakości te prace. Iris jeszcze, wiesz co, ty moja droga możesz jeszcze zrobić zadanko. O, zrób sobie to, bo to ci zostało.
Mhm.
A słuchajcie, z Erin za chwilkę wybierzemy się na to spotkanie. Schowaj sobie to do wyposażenia.
Tego tajnego stowarzyszenia <laughs> chciałam powiedzieć.
Tak, tak. No bo to jest jakiś tajny zakon magów, no.
Zakon magów.
I kochani, no to co? Będziemy lecieć za 2 godziny.
Ej, ale ciekawe czy...
Weźmiemy coś do żarcia, nie, Gosia?
No właśnie, coś byśmy musiały wziąć, nie? W razie czego, żeby ten...
A mamy coś tam, czekajcie. Tu w sumie, ale nie, bo to chyba...
A tu na ziemi coś leży, zobacz, jakieś ciastka. Dobre one są po prawo, po prawo.
A już patrzę. Normalna jakość, bieremy.
Dobre.
To bierzemy, słuchajcie, Erin.
Wiesz. <laughs>
I co? I będziemy lecieć. Wiesz co, ale jeszcze chwilę masz, to weź poodrabiaj, bo słuchajcie, dziewczyny będą kończyć już aktualnie ten semestr, bo on taki krótszy, dużo, bo myśmy wzięły mniej zajęć. Zobaczcie, jutro, w czwartek, Erin już kończy semestr.
Tylko znowu ten duszek jest, słuchajcie.
I jest ten duszek.
Przy tej. I myśmy tu robiły tam trochę tych interakcji.
Przy Erin robiłyśmy troszeczkę, no.
O, jest żółty.
Ale kurczę, przecież i złośliwe. Tutaj robiłyśmy z tą laską i...
Ej, a zobaczymy, a da się jak ona robi, na przykład, żeby z kimś gadała, czy się tak nie da? Że robi i z kimś gada.
Zabawne wręcz. Widzisz, musi podejść.
A kliknij coś, zobaczymy. Może akurat podejdzie ta laska.
No dobra.
O, ona podeszła, ale chyba będzie robić.
Może będzie robić. Czekaj. Chyba tak, bo Iris tu widzę jest. O! Już mi odskoczyła.
No.
Jezu, jaka brudna w ogóle jest ta dziewczyna, ej.
U, no, ona chodzi cały czas, słuchajcie, pada tutaj ze zmęczenia, chodzi brudna, <laughs> tak.
Przewraca się, śmierdzi. No, jakaś taka dziwna jest bardzo.
No.
Ten w ogóle, jaki kurde design.
O, patrz, miga ten nastrójnik.
Ale patrz, i znowu te złe, ale przecież robiłyśmy to ile to trzeba razy, patrz, chyba z 4 czy 5 razy takich interakcji przeprowadziłyśmy, słuchajcie, i pomimo tego ten duszek jest niezadowolony, to nie wiem ile razy trzeba.
A, nie udało się. No. A, teraz się opędza. Kliknij tę pracę jeszcze, niech robi.
Właśnie nie wiem, czy już byśmy nie szły, Gosia. Mówisz jeszcze nie?
Tam chyba o... Aha, no ona teraz nie ma...
Ona jest zbyt spięta. Dobra, chodźcie, lecimy z Erin, słuchajcie, na to spotkanie, a później będziemy jeszcze kończyć te zadania.
Ach. Tak, tak.
Okej, słuchajcie, jesteśmy, już się znowu tutaj do nas doczepili. Kurczę, ta jest strasznie spięta, Erin.
Ej, to weź tu z którymś pogadaj, niech się wyładuje na kimś.
Może się na tym śmierdzielu, czekaj, na tym śmierdzielu niech się ten...
No. Ma jakieś te, kurczę?
Ma grubiańskie powitanie. Czekaj. Ej, mu jest niedobrze ze swojego smrodu, Gosia, rozumiesz to?
No. Chyba. <laughs>
Mu się niedobrze zrobiło ze swojego smrodu, no.
Chyba tak, no tak.
Daj, jaki ten style.
<laughs>
Cóż ja mogę się tutaj... Jak się mogę wyładować na tobie, mój drogi? Pomóż sobie.
Tu nic nie ma.
Złośliwe, przestrasz, ale nie ma nic takiego, żeby ona się, wiesz, wyładowała. Nie, bo to chyba właśnie, bo to jest tutaj, że narzekaj na problemy, o.
A w przyjaznych? Tak, narzekaj na problemy. No, to chyba tylko jest 4 godziny, no ale wiecie.
Narzekaj na problemy. Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze coś powinno być.
No. O, wyrzuć coś się.
O, wyrzuć to z siebie.
Zobacz teraz, czy tam się coś dzieje, ale to chyba...
Ale już jest okej. Zobacz, już jest okej.
O, no widzisz, wyładowała się jej.
Wyładowała się, jest spokój.
Ten rower Iris tu stoi.
Tu widzę, chłopaki stoją, słuchaj, jest Ralph i jest ten, jako miksolog on robi, ale poczekaj, bo my dzisiaj tutaj przychodzimy w innym.
O! Nie ma jeszcze, ale 23 chyba to miała być, mi się wydaje.
Ej, ale...
A się to na razie zostaw jeszcze.
22, 22, Gosia.
Druga, tak?
Mhm. 22, no, za 6 minut. Podejdźmy już tutaj.
No to dobra, to może zaraz coś tam będzie, zobaczymy.
Zobaczymy, czy to się tak pojawi, czy jak to wygląda. W ogóle chodź właśnie tutaj zobaczymy, czy oni nagle się tak pojawią, czy oni też będą tak przychodzić, wiesz.
No.
I są duszki, ale to ona widzi cały czas te duszki, nie?
Tak, ona je widzi. No, no, no.
Ale czy tu ktoś się tak nagle pojawi, czy...
A może będzie można kliknąć idź na to? Zobacz, czy nie ma. Podejdź troszeczkę wyżej. Tutaj na tym...
No to jest... O, są! Słuchaj, zobacz.
O, jest, dobra.
Ktoś się pojawił.
Dobra.
My się miałyśmy może też przebrać, ale ja nie wiem, to by trzeba było jej chyba założyć. Patrz, pojawiają się na tym spotkaniu.
No, no.
Czekaj, bo ty nie masz tego...
A ona to ma? A zobacz na stroje. Może ma to gdzieś, wiesz.
Nie ma właśnie. Rozbierz, zmień strój. Nie ma, trzeba by jej zrobić taki...
Nie, nie ma.
To czekajcie, zrobimy jej szybko.
Dobra.
Dobrze, jesteśmy. Czekajcie, szybciutko przebierzemy. O, proszę bardzo. No dobra, wpasuje się.
No. I co teraz?
I co teraz? Ej, właśnie, słuchajcie, ona nie ma tej maski. My nie potrafimy znaleźć tej maski w kasie.
No.
Ja do miniatury też szukałam, słuchajcie, nie ma.
Patrzyłyśmy w dodatkach, w ukryciach głowy, nie ma.
Nie wiem, gdzie jest ta maska? Słuchajcie, gdzie tę maskę mamy, słuchajcie, szukać tej maski? Bo w kapeluszach patrzyłyśmy, nawet w makijażu, kuźwa, patrzyłyśmy. W kapeluszach, w kolczykach, w tych takich całych dodatkach. Nie wiem, gdzie jest ta maska.
Nie ma. Chodź, złożymy to ciastko w ofierze może.
A czekaj, to jest dobra, to jest o misję.
O, zapytaj o misję. Czekaj, bo tego nie robię. A jak zadowolić duszki?
Jak zadowolić duszki? Może najpierw o misję, bo jak zadowolić duszki, to wiemy.
Zapytajmy, no. No. Ło, one mają jakiś taki ten, Asia.
No, takie powitanie śmieszne. Boże, jaka sekta.
No.
Masakra.
<laughs> Czekaj, co tam jest?
Czekaj. Duszki zostały skrzywdzone przez swoją pierwszą przyjaciółkę ze świata Simów, której ufały bezgranicznie. Odzyskanie ich zaufania było niezwykle czasochłonne. Misją zakonu magów jest ochrona duszków i dbanie, by były szczęśliwe.
A, widzisz.
A, ale te duszki są strasznie wymagające. Co ty tu chcesz?
A zapytaj ten, ona gdzieś już chce jechać.
Nalej wodę, umyj świecie, jedź rowerem. Weź, dziewczyno.
A zapytaj, co ona powie o tych duszkach.
Zapytamy.
O, a teraz jest taka maska, widzisz.
Bo my mamy złóż ofierze jedzenie, złóż metal na ołtarzu. My nie mamy, złóż ofierze uprawy roślinnej.
Nie, nie, nie. Zapytaj jeszcze o te duszki, jak zadowolić, zobaczymy, co powie.
Jak zadowolić? To, że mamy dawać te, nie?
No pewnie tak, ale zobaczymy.
Zostawisz ten rower już chyba tu na zawsze, nie?
Why Masino?
Je, patrz!
<gasps> Ma maskę! A to no widzisz na tym spotkaniu.
A, ale to nie można samemu tak, kurde, dać, widzisz.
No, nie można.
A, sobie sama założyła.
Oh, yoyum.
No dobra, tak to działa.
Tak.
Okej, spoko. Czekajcie, co?
Co powiedziała?
Patrz, ten kryształ dał.
O, czekaj. O, kryształ, no.
Skasowałem, moment.
Nagrywasz, Asia, widzę, w Simsach.
Aha, super. No a czemu by nie?
<laughs> Tak, ja też tak zawsze robię.
Tak, kurde, jak to wyłączyć? Tu, nie?
V, V.
Dobra.
<laughs>
Nagrywam na zapas. Duszki obdarzają łaską tych, którzy pomagają dbać o ich święte rośliny albo składają im ofiary z ich ulubionych obiektów.
Tak.
Lubią też podsłuchiwać złośliwe, zabawne i romantyczne rozmowy simów.
No.
No, czyli to wszystko.
Ale my to robiłyśmy, słuchajcie, i...
I to nie działa, bo to trzeba może aż do momentu...
No.
<laughs> A to nie, to nie zepsute.
<laughs>
Dobra, damy takie.
No nie, nie.
Dobra.
O, i zatrybiło jej tam.
Hey, Kinsha.
<laughs> To takie powitanie tymi rękami. Ale no nie mamy metalu i nie mamy roślinki żadnej, żeby złożyć.
No.
Czy coś jeszcze można z nich odebrać?
Ej, a ciekawe, czy gdybyśmy... Poczekaj, Asia, zatrzymaj na chwilkę. Gdybyśmy ściągnęły tutaj Iris, czy ona by też mogła dołączyć?
No zobaczmy.
Zobaczmy, bo jestem ciekawa.
Sensibi Kiniku. Swarsa.
I weź zobacz.
Przeniosłam ją i... A nie, jestem na niej, czekaj.
Nie, nie, na Iris, no.
A jakbym tak? Nie ma. A na nich?
Nie. O, zapytaj o...
To o dziwne zgromadzenie, ale to oni uciekną, nie?
No właśnie, kurczę.
A więcej opcji i co? No nie ma, no jest tylko zapytaj. A tej nie, no bo ja jestem, wiesz, jesteśmy... Ale dobra, to chodź, weź o to.
No.
O dziwne zgromadzenie. Oni uciekną zapewne.
Kabane.
No ciekawe.
No ale ta zostanie i to jest takie...
Sabito. Quest.
Ej, Asia, ona jest w ciąży, ta laska, mówię ci to.
Grisham.
Ja, ona jest wciąż od początku serii, Gosia, już by dawno pękła.
Wafata.
<laughs>
<laughs>
Może wiesz, dłużej. <laughs>
Mówisz, ludzka ciąża w simach?
No bo mi się wydaje, że ma większy ten brzuch.
Może. A, może, może.
Oh.
A nie wiem.
Z jakimiś duszkami zaszła. Chodź no tutaj. Idziesz tu. Iris idzie. Gdzieś tam jest Iris.
Ej, Asia, a tutaj była skałka zaraz obok. Weź rozkop, może coś będzie. No to...
Ale Iris nie, to mnie.
Nie, nie, Tom, no o tu jest, widzisz?
Kop. A ty chodź tutaj, zobaczymy.
Może coś będzie, ale pewnie laleczka jakaś.
Ale oni ci uciekną, Iris. Oni się boją.
No zobaczymy.
Oni się ciebie boją.
Maline.
O, już uciekają, już uciekają.
O, rubin ma, widzisz?
No ma. A tak mi chodziło. Dobra, i oni już, widzisz, spieprzają.
To jest to samo.
Nie, nie idź do domu, chodź tutaj.
To dawaj ten rubin.
Złóż ofiarę, chodź. A ty gdzie idziesz, Iris? Ona się idzie napić. A ten rower możesz wziąć od siostry? Patrz, możesz schować do wyposażenia.
Może, no.
Ale tamtego nie możesz już, nie?
No nie.
Ty nic tu z tym nie możesz, ty możesz tylko składać. Ale kurde, że... No daj ten rubin. Ale że kurde...
No siostra cię nie dołączy.
Może jakby ona, Asia, wiesz, wbiła to i na przykład awansowała tam, to może by wtedy się dało.
Może. Mhm.
Ciekawe, nie?
Może. Ale patrz, kryształ dałeś. Nie, myśmy dały nie kryształ, tylko rubin, to kamień jest, nie? Na ołtarze, ołtarze rytualnie, złóż ofierze jedzenie na ołtarzu, złóż ofierze Nie, my nie mamy kryształu, my mamy teraz metal i roślinę.
No to też powinno być. Metal. Metal, no, no, no.
To dobra, to weź się przebierz, stroje zmień strój, która jest godzina? Kurde dziewczyny, bo tak się zastanawiam, bo ty masz jeszcze zadanie do odrobienia, moja droga, a musisz to zrobić.
Nie, to wróćmy do domu, tak.
Tak, wracaj.
Wróćmy do domu, zrobią te zadania, te co jeszcze tam mają.
Bo to już jest końcówa.
Rower. Rower!
No już, bo to już jest końcówa, więc szkoda by to było zawalić, nie?
<laughs> Bo znowu... No.
Aha, nie mogę jej tak. To weź to schowaj, chodź jeszcze szybciutko.
No, niech schowa, bo później znowu zostawi i wiesz, bez sensu.
I leć. Leć do domu. Aha, no spoko.
Tak, i myślę, że zobaczymy się już po zajęciach, no nie? Jak one już wrócą, bo one obie mają, także no.
Tak, dokładnie, dokładnie. Dobra, <laughs> kochani, zobaczcie.
<laughs>
Erin została przyłapana na plagiatowaniu pracy semestralnej, otrzymała oficjalne ostrzeżenie i ucierpi na tym jej ocena. Jeśli będzie oszukiwać w przyszłości, może trafić pod nadzór albo zostać zawieszona. Bo my się zakapiłyśmy, a ona jeszcze miała pracę semestralną, słuchajcie, do napisania.
Tak. Ona miała pracę, weź kliknij właśnie.
I my tak, no to kurde, dajemy plagiat, a tu kuźwa nie ma.
No! Zobaczcie, ona właśnie miała pracę nie żeby przystąpić do egzaminu, tylko żeby oddać tę pracę.
No, ej, no to co teraz, Gosia? Ucz się? Nie, czekaj.
A już nie ma nic innego, bo ona już oddała, nie?
No nie ma z tą, no ona, to chyba nie ma już po prostu.
No nie no, ona już to oddała chyba, czy coś.
Chyba tak, bo tu jest tylko...
No, bo mówimy, kurde, ona zaraz idzie i my nie zdążymy, nie?
<laughs> A my pracy nie napisałyśmy.
<laughs>
My tylko, wiecie, w tych zadaniach i tak dalej. No nic, to no trudno, no.
Tak. No będzie miała obniżoną ocenę, no cóż.
Będzie miała obniżoną ocenę.
Ale patrz, ale wtedy jak pierwszy raz robiła, to jej nie złapali.
No nie. Ta muzyczka, Gosia.
No, tylko teraz. A za ile ona ma?
No ona ma za chwilkę, ale wiesz co, my musimy wygłosić z nią te oddaj, no oddana jest tak jakby, widzisz?
No. To wygłosimy, słuchaj, Asia, może jak ona wróci, bo ona, zobaczcie, tu ma wygłosić prezentację.
A prezentację ma wygłosić tutaj.
Więc tak, na tym drugim.
No bo to jest od 8 do 16:30, także spoko, zdążymy.
No.
Dobra, no to co? No to ona zaraz poleci na te zajęcia, no trudno. A Iris, pokaż się jeszcze, ty masz też dzisiaj.
Iris ma jedne. Ej, ona musi wygłosić też prezentację, Asia.
Ona ma... Tak, ona ma też.
Ty, to niech ona głosi, bo ona ma za 4 godziny.
Ale ona od 8, Gosia, od 8 można, wiesz?
Aha. No to musiałaby wygłosić.
Także no zdążymy szybciutko, bo tu jest, zaraz ci powiem, od 8 do 16. Także zaraz jak 8 ten wskoczy, to damy Iris, żeby... O! Proszę bardzo.
No proszę.
To damy zaraz Iris właśnie, żeby sobie wygłosiła. Dobra, to wracamy już do was po zajęciach. Zobaczymy, co to będzie.
No dobra, kochani, Erin jest już załatwiona. Zobaczcie w ogóle jaka mina, bo ona jest zawstydzona, słuchajcie, że została przyłapana.
O.
I po prostu ciężko jej przełknąć teraz wstyd.
No.
No, ciężko jej przełknąć wstyd, dziadek się dowie, rodzice się dowiedzą, no wstyd, kurde, jednym słowem.
No niestety.
Moi drodzy, niemniej jednak, zobaczcie, tak wygląda Erin. Puszczę, bo Iris tam kończy, ale Iris ma jeszcze w piątek, słuchajcie, egzamin. Ale wszystko dziewczyny, o, zadowolona, bo już po semestrze.
Tak. <laughs>
Obydwie dziewczyny już mają, słuchajcie, wszystko ten gotowe. No z tą Erin żeśmy
Tak, wygłosiły prezentację. No to akurat nasza wina, bo my tak jak ostatnio, to dawaj szybko, no mówimy, ty, ona ma pracę do napisania.
zagapiłyśmy się. No, dawaj, ale czekaj, średnia ocen. No, a ja what? Patrzę. Dobra, dziewczyny, to co?
No.
Iris, pokaż się.
Ja myślę, że idziemy z Erin świętować.
No ty jeszcze ten. Idziemy świętować.
<laughs> Koniec.
Słuchajcie, zaprosimy obejmij czule, ale żeby ją pocieszyć troszkę.
Tak.
Chodźcie. Możesz ją tam jeszcze pocieszyć zaraz. I słuchajcie, polecimy sobie do baru, myślę tego fajnego właśnie i sobie tam zaprosimy chłopaków. Zobaczymy zaraz, z którymi one mają najfajniejsze kontakty.
Tak.
I się do nich odezwiemy właśnie. Zobaczymy, co oni robią, ty, bo może oni są na jakichś zajęciach jeszcze albo coś.
No nie wiadomo, nie wiadomo.
Zobaczymy.
No Erin w każdym razie już ma koniec, tam ma tylko jeszcze jedno zajęcie, także...
Weź ją obejmij. Przyjazny. Możesz jej poprawić humor.
I tak się zastanawiamy, słuchajcie, jak Erin już skończyła, czy też będziemy musiała czekać do piątku, czy to będzie wcześniej właśnie? Jesteśmy ciekawe, jak to będzie wyglądało.
To zestawienie ocen w sensie, nie? Dobra, poprawiłyśmy humor jej troszkę, słuchajcie, powydurniałyśmy się, lecimy.
Tak, tak. Lecimy.
No dobrze, patrzcie, Erin wlazła, słuchajcie, w rower.
W rower.
No i okazuje się, że właśnie Erin ma najfajniejsze tutaj, to znaczy największe no, kontakty z Ralphem, a Iris, słuchajcie, ma z Braydenem.
Tak.
Także, moi drodzy, no cóż, przyjazne.
Mhm.
Dziel się genialnymi pomysłami, bo to są dwa takie mózgowce, nie?
Tak, <laughs> ale akurat to tak wyszło, kurczę, że oni tak właśnie najlepsze mają relacje.
Tak się jakoś, no tak jakoś, niby te przeciwieństwa się zawsze by szło pomyśleć, że wiecie, przeciwieństwa się przyciągają, a tu jednak nie. A tu jednak nie.
Ale to też nie zawsze to tak zależy.
No w sumie nie. Możesz go a nie wiem, czy on będzie chciał, ale no zobaczymy.
No zobaczymy. No oni to tutaj w ogóle cały czas, nie? Tam gdzieś razem szli, kurde.
Tak, tak. No.
O, ona jest dalej zawstydzona, biedna.
Jest zawstydzona, ale może wiesz.
<laughs>
Ta, na kawkę, na kawkę. Genialny pomysł na kawkę.
O, objęli się.
O proszę, a ta jej jakieś tu, o ten, coś tu tam widziała, jakieś ścigane wampiry, kuźwa, co tu się działo?
Słuchaj, normalnie, wiesz co się stało, przyłapali mnie.
<laughs> Policja mnie przyłapała. Tam jest ten z tego.
Straszą mnie niedźwiedziem.
No.
No dobra, spoko. Jesteśmy w grupie w ogóle? Tak, jesteśmy w grupie.
Tak, jesteśmy w grupie.
To chodźcie się czegoś napijemy dobrego.
Tak.
Erin tutaj jakieś napitki weźmie, zamówi drinki dla grupy i może zamówimy coś.
Dla grupy. Coś mocniejszego.
Która jest godzina? Ale jest jeszcze przed południem, słuchaj, to tak.
No trudno, no co?
<laughs>
Ta już skończyła, jeszcze jest przyłapana, ona na pewno by chciała <laughs> coś mocniejszego.
Morze ognia na przepalenie gardełka, słuchajcie.
O! <laughs> Dokładnie.
Morze ognia. Chodźcie, chodźcie chłopaki.
Ej, no ten rower tu stoi.
No biedny rower porzucony, zardzewieje. Ta już tutaj od progu zamawia.
Tak, woła z daleka.
Ci się tu zagadali. Chodźcie, chodźcie.
Gdzie oni lecą?
No właśnie, aha, bo tu jest wejście, wiesz?
A, dobra, naokoło jakoś tak.
Tu jest wejście, fantastyczny ten bar.
Dobra.
No.
Fajny, bardzo fajny.
Patrz, tu jest w ogóle ten gościu z tego.
No. Z czarodziejów.
O, usiądźcie sobie razem. Tak, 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 bo ja wam zrobię focie.
<laughs> O, chyba nie ma miejsca dla niego.
Hej, ty! Ale nie, jest tutaj jeszcze. A on sobie tak stanął.
Jest?
No powinien tu usiąść koło Erin akurat miejsce. O, no tak się niefortunnie usadowili.
O. No.
Rudy koło rudej. <laughs> No ale dobra, on tak rozmawia z nią, słuchaj, przez te...
Tak. <laughs> No.
<laughs> Napijcie się fajnie. Morze ognia, słuchajcie, na przepalenie gardziołka. Może później pójdziemy pograć w jakieś rzutki czy coś.
Mhm.
Ona tu gada z nim, a ta gada z wszystkimi.
Jakie zajęcia? Co tam masz jeszcze? Co?
Co? Ej, czekajcie, co my jesteśmy jakieś nie...
Jakie zajęcia? <laughs> No bo ona tą prezentację faktycznie.
Aha! Nie, to ona ma jeszcze, bo my wygłosiłyśmy Gosia, ale ona na 13:30 zajęcia ma. Ej, a ona już pójdzie na ten, już podchmielona.
Tak, ona ma jeszcze zajęcia. No trudno.
Lepiej jej pójdzie. <laughs>
Ostatnie zajęcia, kurczę, wiesz.
Żeśmy się no ja nie wiem, Erin, co ona taka dzisiaj jakaś nieogarnięta. Zapomniała, słuchajcie, pracy napisać.
Co zwalasz na nią?
Słuchajcie, zapomniała, że zajęcia jeszcze ma. Ja nie wiem, co z tą Erin. Ona już żyje wakacjami.
My, kurde, takie nieogarnięte dzisiaj.
<laughs> My strasznie, nie?
Patrz, ale patrzymy w te plany po 10 razy i nie widzimy.
Po 10 razy patrzymy i słuchajcie, się zamotamy i tak. No ale dobra, no to zaraz poleci, Jezu, a oni tu poczekają na nią.
Tak. Tak, to zostaniemy sobie z Iris i wiesz.
No. Ona sobie, słuchajcie, jednego strzeli na odwagę przed egzaminem <laughs> i leci.
Tak.
No, także nie ma ten.
Pracę już wygłosiła, także to przynajmniej z głowy, nie?
Mhm. Wy tutaj rozmawiacie wszyscy tak jakby właśnie.
To nie musi być ten. No, jakoś tak wszyscy chyba raz.
Wszyscy tu tak gadają. No ona ma tu... Ona ma, a jeszcze tu ma tych, a tu jest kto, Gosia, bo ja nie widzę, bo mam, aha, ty też nie widzisz. Czekaj, tu jest Ralph.
No nie, nie widzę, gdzie ty klikasz.
Ej, tu są jakieś takie osoby.
<laughs>
Nie, to ty pogadaj tak, tu z nimi.
No, a pokaż na Erin, żeby ona polazła, nie?
Tak.
Na te zajęcia.
13:30 ma, zaraz ten.
Aha, dobra.
Tutaj jeszcze możesz pochwalić strój.
Przyjazne i... Możesz zapytać, czy on gdzieś tam robi. Dobra, ty, moja droga, lecisz. Bracik dzwoni, bo już się nie może doczekać, wiecie, wyników Erin.
O, brat. <laughs> No.
Albo dzwonili ze studiów do rodziny Black.
Tak. No i on, wiesz, dzwoni do niej, żeby ją uprzedzić, że kurde dzwonili do domu i że wszyscy wiedzą.
No, no, masz przewalone. Pożegnaj. Ej, idź, Erin, Erin, idź. Idź na te zajęcia, no.
Kręci się, kręci.
No, smród po gaciach.
To dawaj teraz Iris tu bliżej, niech sobie siądzie.
<clears throat> No chodź. Chodź tutaj, chodź tutaj.
A gdzie on idzie?
Usiądź tutaj razem. Erina, nie wiem, może siku poszedł czy coś?
O, wraca, wraca.
Wow. Zniknął Gosia? Jakoś pokazał się, zniknął.
Nie no.
Erin, ta Iris też nie wie, co ma zrobić teraz.
<laughs>
To... O!
Kręci się.
O!
O!
Teleport się, o!
Trafiła!
<laughs> Ten gdzieś idzie. Ja nie wiem, czy on nie jest zmęczony, on na poduszce coś?
Ej. Nie, on idzie tutaj.
Ej, on zniknął, Gosia. Ej, on do kominka, on święty Mikołaj, kuźwa. Ty, on normalnie zniknął przy kominku. Ej, no i zostały dwa rudzielce.
No, chyba.
Cztery rudzielce, patrz tutaj.
<laughs>
No to pogadaj.
No.
Nie wiem, możesz coś tam pogadać. Dobra, kochani, wracają wszyscy, obydwoje, to znaczy wraca Erin.
<laughs> A.
O, jaka zadowolona. Ty, no i teraz co?
Pobudzona. Teraz już ma koniec.
No teraz już ma koniec i
Tak, za 5 dni. <laughs> Dobrze.
teraz czekamy, cóż tu się stanie się. Dobra, ten wrócił też z egzaminów. Tutaj, słuchajcie, przyjazny, możemy narzekać na zajęcia, <laughs> ponarzekać trochę.
Tak.
A tutaj, słuchajcie, też coś tu, moment, no możemy na profesora, o, dramatyczną tę historię opowiemy, o.
Historię.
No dobra, kochani, idziemy pograć sobie w rzutki, tak stwierdziła tutaj ekipa, że z chęcią by sobie w rzutki jeszcze, słuchajcie, tutaj zagrali. Cóż tu się stało? Chodź, moja droga, bo nie wiem, jakoś tak z kimś gadałaś chyba telepatycznie.
Jeszcze z kimś tam gada. Mhm.
Także chodźcie, ci jeszcze drineczki mają, o, tu jakieś inne już chyba drinki sobie wzięli.
No.
Iris, gdzie ty jesteś? Aha, bo ty tędy idziesz, bo byłaś w toalecie, tak?
Idzie.
Dobra, no zobaczymy. Zagramy sobie jeszcze tutaj parami, moi drodzy, wrzutki, wrzuteczki.
<laughs>
Tutaj chcę zagadać do niej, porozmawiać.
O.
O, jacy szczęśliwi!
O! <laughs> No.
Uhu. Pogramy sobie.
Ten tu sobie popija.
O.
Zobaczymy, kto wygra.
Zobaczymy, kto wygra, no.
<laughs>
Ja rzadko ci powiem, rzadko gram w te rzutki, nie wiem.
Ja też, ja też.
O, drinki teraz są po obniżonych jeszcze cenach, super.
No.
No ale gościu, weź się sprężaj, bo tu kolejka.
A my kupiliśmy normalnie.
Powiem wam, rzadko w te rzutki rzadko z tych rzutek tu korzystam.
No nie wiem, czy jest dobrze. Ja też rzadko.
Rudy wymiata tutaj.
Po 3 razy.
Ralph, Ralph.
No dobra, zobaczymy, kto wygra. O, poszedł zagadać.
O, to coś o cmentarzu poszedł.
No widzę, czy się chce spotkać z nią, kurde, na te.
Może jakieś spotkanie właśnie na cmentarzu.
Ej, a może taki flircik tutaj coś flirtnij.
No. No tak, jakiś taki mały. Czekaj, bo ona teraz rzuca, nie?
Taki... Gadka na podryw, bo Erin to by taką gadkę na podryw.
No.
Może nie bardziej. Ta tu taki jakiś flircik, coś tam.
<laughs> Chyba tak.
Uuu, Iris!
Uuu, jak trafiła!
No w sam środeczek. Wow, Iris!
<gasps> Pięknie!
A dobre oko ma, no 4 aż. <laughs> O, teraz pięknie i poszło to.
No. No teraz <laughs> pochwaliłyśmy.
O, a on poszedł, ten, poszedł.
Czekaj, bo on ten.
O, jakiś wąsacz się tutaj.
Dobrze, jeszcze przyjdzie, czekaj.
Ej, on poszedł chyba, wiesz?
On chyba jest jakiś zmęczony bardzo.
Pożegnanko chyba było. Ja nie wiem, może on ma egzaminy, wiesz? To zostawmy tutaj go już.
Może, może.
Ta o czerwonych butach.
<laughs>
Ej, chyba nie poszła gadka. Oj. Oj, oj, oj.
No, chyba za wcześnie na to.
Nie, coś za wcześnie może. Wiesz co, to teraz flircików nie będę już, bo on... O inspirację zapytaj.
<laughs> Ej, ale Erin w końcu nie rzucała chyba, co?
Możesz? Jakaś taka... No właśnie, idzie teraz, dobra.
O, teraz będzie rzucać.
No, zobaczymy. O, ej, bo byś to w siostrze normalnie w czoło teraz, nie?
<laughs> Chyba to nie dla niej.
<laughs> Chyba nie.
Coś nie umie trafić.
Uwaga. Ej, jemu się siku chce, może on dlatego taki spięty, bo tu wiesz...
O, teraz trafiła. No, chyba tak.
<laughs> Zagaduje do niego dziewczyna, o jemu tutaj ciśnie na pęcherz.
<laughs>
No i kto wygrał? Ale cały czas widzisz, a pożegnaj, dobra, no coś chłopaki jacyś tacy, nie wiem, dzisiaj, nie w humorach, Gosia, nie w humorach.
No. A może im egzaminy nie poszły, wiesz?
A może im nie poszło, albo mają jeszcze egzaminy, słuchaj, i są zestresowani po prostu.
Może.
Możliwe, że tak będzie. Dobra, kochani, to wracamy do domu z dziewczynami.
No.
No okej, kochani, dziewczyny wróciły, ale szybko wróciłyśmy bardzo, nie? 18, no bo w sumie myśmy ten, ale coś tam, bo chłopaki, słuchajcie, pouciekali, oni mają egzaminy jeszcze jutro, tak jak zresztą, nie jutro, tylko, ja jutro, w piątek, no.
No. Mhm.
Zresztą tak jak Iris, no widzę właśnie, ej.
O, patrz, Iris maluje sobie. Ej, ale ona inaczej maluje. Jakoś tak inny ten obraz.
Maluję z łokciem, Gosia, i z kolankiem to takie, tę postać maluję, wiesz?
<laughs> No, no, no.
Także słuchajcie, chłopaki pouciekali się uczyć po prostu.
<laughs>
Na razie im romanse nie w głowie. Przyjdzie na to czas, zapewne w weekend, jak już będzie po egzaminach, to się wyluzują.
Chyba tak.
Także kochani, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia już jutro u Gosi. Cześć!
Pa, pa.